O kur... Biskup, żyjesz?
No. Nie da się pociąć ich w kawałkach.
Trzeba patrzeć, co się dzieje.
To jest las czy plac budowy, czy droga?
Nie zapierdalać tam te ograniczenie prędkości, nie?
Do samochodu.
No.
Nagrywasz, będziesz miał clickbait.
Nie, to nie tego, tam, to jest teren zabudowany. A wy jedziecie, ja tu widział was, jak wy jeździcie.
Dobrze.
No.
No. Jedziecie, kurde, 40-50 km na godzinę.
Ta, 69.
No.
No.
Dokładnie. Silniki elektryczne w ramie się za...
Nie dbać o nic. Bo na drodze tam jest za chwileczkę stoper, a wy nie jedziecie przed niego.